Witam Państwa na kanale Auto Lider. W dzisiejszym filmiku zobaczycie Państwo Forda C-Maxa w hybrydzie. dwa tysiące trzynasty rok, w dość dobrej wersji wyposażenia. Nie ma skór co prawda, ale ma duży wyświetlacz i nawigację. Dowiecie się Państwo, jak auto było uszkodzone, a jak jest naprawione. Samochód był praktycznie cały, więc pokażę Wam teraz, jak auto wygląda dookoła. Tak naprawdę lakiernik nie lakierował w tym samochodzie nic. Wyczyściliśmy i spolerowaliśmy przedni zderzak. Zmieniliśmy opony, bo były samolotówki. Na tylnym błotniku było i zderzaku takie właśnie obtarcie. Klient chciał, żeby to pomalować pędzelkiem. Zapędzlowaliśmy. Elektrycznie otwiera się i zamyka klapa. Jest to mały samochód z zewnątrz, ale bardzo duży w środku, bardzo pojemny bagażnik. Lamp, lamp nie trzeba tylnych przerabiać, są, są od razu europejskie. Tam europejskie jest pomarańczowym kierunkiem. Światło przeciwmgielne jest zrobione. Opony wymienione na drugie, używane, z dobrym bieżnikiem, rocznikowo podobne do auta, tak jak sobie klient zażyczył. Bardzo oszczędna, bardzo oszczędna jednostka silnikowa dwa zero w hybrydzie z możliwością założenia instalacji gazowej. Tak samochód prezentuje się w środku.
Na zdjęciach, które będą w dalszej części filmiku, pokażemy, jak auto wyglądało w środku przed przyjazdem. Było trochę niezadbane. Doprowadziliśmy go do kultury europejskiej i standardów ludzkich.
Auto przed naprawą. Auto po naprawie.
Auto było tak naprawdę bardzo lekko uszkodzone, praktycznie całe, palące, jeżdżące. Więc jeżeli interesuje Ciebie taki Ford C MAX w hybrydzie z dwa tysiące trzynastego bądź innego roku, zapraszam Cię do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Doradzimy, znajdziemy jakąś ciekawą ofertę w Stanach, podeślemy, może kupimy, a jak kupimy, to dostarczymy pod wskazany adres. Całą procedurą zajmiemy się my. Ty tylko siedzisz, płacisz i czekasz. Jeżeli filmik się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. W każdym z naszych filmików dowiesz się, jak auto przyjechało z U S A, w jakim stanie, w jakim stanie odjeżdża do klienta.